Włączyć pole siłowe! Teraz, kiedy schwytałem zombiego alfa, jestem o krok od największego przełomu naukowego w historii ludzkości. Badałem próbki twoich tkanek, co prawda ożywienie jest rezultatem pewnych procesów katalitycznych z nawozem do traw, jaki opracowałem dla utopian. Widzę, że się zmarnował. No, mniejsza z tym. Wkrótce znajdziesz się na moim stole jako materiał do mego największego eksperymentu. Po zaczynaniu idealna obywatelka idealnego miasta, królewska, zdrowa, lojalna obywatelka z wysokiego DNA praktycznie nieśmiertelna. Oczywiście jest jeszcze kilka niedociągnięć, nad którymi trzeba popracować. Dlatego właśnie muszę niezwłocznie zająć się twoją sekcją.
Dobra, no i tak jak widzicie, w tym filmiku dotarliśmy do pomieszczenia. To jest właściwie to gigantyczne laboratorium i właściwie ta kula mi przypomina serce całych utopian. I teraz właściwie czeka nas już walka z bossem, czyli z naszym doktorem Dlaszeko. Naszym zadaniem jest właściwie ciągle biegać wokół tej kuli i naciskać te oto czerwone przyciski, które posłużą nam do wyłączenia jego pola siłowego i tym samym będziemy mogli rzucać w niego tymi flakami oraz...
Uwaga! Poziom zasilania zbliża się do wartości krytycznej. Jeśli zasilanie nie wróci do normy, system zostanie wyłączony.
Jezu, będę głośno gadać. Dlatego wybaczcie mi te przerwy, co
Krytyczny poziom zasilania przekroczony. Rozpoczyna się awaryjne wyłączenie systemu.
ja będę tak przerywał, tak jak teraz. Musiałem przerwać. Jezu, sio mi stąd.
Poziomy zasilania powróciły do normy. Wszystkie systemy sprawne. Przywrócić proces klonowania.
No jak to? O, no dobra. Może zacznę już teraz mówić, jak go pokonać i w trakcie walki to nie będę nic mówić, bo muszę się skupić jeszcze. A na dodatek będzie mi przeszkadzał ten głos, co ciągle mówi, że wróciły do normy te systemy walki, czy tam bla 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 bla. O rany, no dobra, no to zacznijmy od początku. Żeby go pokonać, musimy biegać dookoła tej kuli i naciskać czerwone przyciski, po czym one pozwolą nam wyłączyć pole siłowe, jakie znajduje się wokół naszego doktora Dlaszeki. I tym samym będziemy mogli rzucać w niego flakami oraz możemy także i toczyć naszą głową, przez co możemy ją potoczyć właściwie w odpowiednie miejsce, gdzie ona do niego dotrze i się tak wyskoczy. Po prostu jemu, bo on będzie cały czas w powietrzu, ale na niskim poziomie. No to cóż, zapraszam do oglądania tej walki. Aha, jeszcze jedno. On będzie nam w tym przeszkadzał, będzie w nas strzelał. No dobra. Ja się zamykam, bo muszę się skupić na razie i Miłego oglądania życzę.
Uwaga! Poziom zasilania zbliża się do wartości krytycznej. Jeśli zasilanie... Krytyczny poziom zasilania przekroczony. Rozpoczyna się awaryjne wyłączenie systemu. Poziomy zasilania powróciły do normy. Wszystkie systemy sprawne. Przywrócić proces klonowania.
Muszę poczekać chwilę, aż mi się życie zregeneruje. Dobra, teraz tylko tak speeda na łapie.
Oddaj się swemu przeznaczeniu!
Szybko uciekać, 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 uciekać.
Uwaga! Poziom zasilania zbliża się do wartości krytycznej. Jeśli zasilanie nie wróci do normy, system zostanie... Krytyczny poziom zasilania przekroczony. Rozpoczyna się awaryjne wyłączenie systemu.
Nie, nie, nie. Jezu.
Poziomy zasilania powróciły do normy. Wszystkie systemy sprawne. Przywrócić proces klonowania.
Dobra, teraz szybko jakiegoś człowieka musimy znaleźć, żeby nam się umiejętności, no, zregenerowały. Jezu, no, pojawiajcie się.
Uwaga! Poziom zasilania zbliża się do wartości krytycznej. Jeśli zasilanie nie wróci do normy, system zostanie wyłączony.
O rany.
Uwaga! Poziom zasilania zbliża się do wartości krytycznej. Jeśli zasilanie nie wróci do normy, system zostanie wyłączony.
No gdzie są ci ludzie? Przecież widziałem ich jeszcze tutaj, jak gdzieś wychodzili.
Uwaga! Poziom zasilania zbliża się do wartości krytycznej. Jeśli zasilanie nie wróci do normy, system zostanie wyłączony.
Jezu, ale to jest chamstwo, naprawdę.
Uwaga! Poziom zasilania zbliża się do wartości krytycznej. Jeśli zasilanie nie wróci do normy, krytyczny poziom zasilania przekroczony. Rozpoczyna się awaryjne wyłączenie systemu.
Może pierdamy go jakoś załatwię. Jezu, no chodź tu, nie uciekaj mi, nie no.
Poziomy zasilania powróciły do normy. Wszystkie systemy sprawne. Przywrócić proces klonowania.
Jezu.
Uwaga! Poziom zasilania zbliża się do wartości krytycznej. Jeśli zasilanie nie wróci do normy, system zostanie wyłączony.
Uwaga! Poziom zasilania zbliża się do wartości krytycznej. Jeśli zasilanie nie wróci do normy, system zostanie wyłączony.
Dobra, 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 uda się, uda się, uda się. Jezu, to nie ten.
Krytyczny poziom zasilania przekroczony. Rozpoczyna się awaryjne wyłączenie systemu.
Udało się. No.
Mam nadzieję, że lubisz smak formaliny, bo będziesz w niej pływał.
Zawsze myślałem, że się Guns pisze przez z, ale no dobra.
Tylko jedno lubię bardziej niż kwiaty i bombonierki, a tym czymś jest facet, który mi je przynosi. Znajdź więc kilka róż i jakieś czekoladki dla tego wyjątkowego kogoś.
No dobra, ludzie. Ja się z wami będę żegnał, bo to już jest przedostatni poziom tej gry. I widzimy się w następnym odcinku. Tak więc do zobaczenia i na razie.